Przywiozłem waszego kolegę! To ja! To ja! Lądowanie bomba! Pierwsza klasa. Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Wildlands. Uznałem, że chciałbym nagrać jednoodcinkowy z tej gry. Zwłaszcza, że mam dla was kopię tej gry do oddania, moi drodzy. Jeżeli chcielibyście ją zdobyć, chciałbym, żebyście napisali pod odcinkiem, co wam się podoba w tej grze, co wygląda naprawdę interesująco i co zachęca was do zagrania w nią. Ja z kolei chciałbym w przyszłości nagrać może koopa z tej gry, bo wydaje się naprawdę zabawna i wydaje się, że można mieć mnóstwo frajdy grając ze znajomymi, więc kto wie, może takie będą plany. A na chwilę obecną stwórzmy sobie jakąś przyzwoitą postać. Postać na ten jeden odcinek stworzona. Bingo. Tryb normalny. To będzie postać, która mi posłuży tylko w tym jednoodcinkowcu, bo wydaje mi się, że gdy będziemy już grali w koopie z znajomymi na przykład, jeżeli będą chcieli do mnie dołączyć, lub będzie czas, jak to bywa, powinno być całkiem ciekawie.
The agent they murdered. You knew him?
He was a friend of mine.
Sorry for your loss.
I could say it comes with a job, but it doesn't get any easier.
No, it doesn't. Guess you've been down here a while.
I've been living as Karen Bowman, international aid worker, for just about five years. Means living rough, but as a cover, it gets me out and about.
At least it comes with a chopper.
How'd you get in country?
I flew in business class from Manaus. Hey, I'm refreshed and ready for work, right?
I just hitched rides from Barranco, Peru. How about you?
I got on board a bus in Jujuy, Argentina, and drank all the way to Villazon. Nobody wants to deal with a drunk on the bus.
That explains why you smell like ass.
Żarty, żarciki, co?
I heard rumors about you guys. I was a rookie field officer in Moscow when the coup went down. There was talk you were involved.
Must have been someone else. We were never there.
It's not every day you get to meet an urban legend in the flesh.
You should tell that to my kid. Maybe he'd listen when I tell him to take the trash out.
Is it hard being someone who doesn't officially exist?
You tell me, Karen Bowman, international aid worker.
I'm sure you've seen the horrible, fucked up shit humans are capable of when there are zero repercussions. But let me tell you right now, no matter how you compartmentalize, how you desensitize, you can't prepare for El Sueño.
He's got a religious streak that rates pretty close to delusional. He's taken vows of poverty, chastity. If he's not in it for the chocha or the money, he's in it for the power. This joint task force is C I A, D E A, and J S O C. I'm your resident spook for this ride. Welcome to Operation Kingslayer.
Our briefing said there'd be a contingent of locals.
The Kataris twenty-six. They're a group of rebels who've been giving Unidad and Santa Blanca some resistance. We'll meet their leader, Pac Katari, as soon as we touch down. Bolivians have a long history of hating us Yankees, but this time, let's hope the enemy of my enemy will be my friend. But don't turn your back on him. I'm not going to.
Four soldiers. This is the help you promised? That Sandoval promised? A single Yankee died, so you send a handful of soldiers. Hundreds of Bolivians have died from Santa Blanca's bullets. Where will my hundreds of soldiers come from?
As Americans, we aren't here, remember? These soldiers are the best covert ops team our country has to offer. With their help, you won't need hundreds of soldiers.
Are you familiar with the word hubris, Senora Bowman?
Meet Pac Katari, leader of the resistance group Kataris twenty-six. We will be working with the rebels to destabilize Santa Blanca's organization. They've been fighting Santa Blanca and corrupt Bolivian officials for nearly six years now. We'll need to coordinate targets.
There's no time for this. We have information on Amaru's whereabouts.
Amaru, you found him. Amaru is one of the founders of the Kataris twenty-six.
More than that, our group is founded on his ideas. Without his theories of an agrarian proletariat, there would be no organized resistance against Santa Blanca and the corruption in our government. Amaru must be saved. If you were to assist my people, it would do much to earn my confidence.
Where is he?
We do not know exactly. We know he's in this province and that there is a Santa Blanca lieutenant who knows where he is.
I'll put a call into the activity, see if they can dig more intel out of the airwaves. Start looking for that lieutenant and keep me informed of everything via sat phone. Good hunting.
Saving Amaru is important to our cause, Yankee. Make sure you don't kill the Santa Blanca lieutenant before you get the chance to ask him questions.
Bingo! Moja pierwsza misja, którą będę miał przyjemność wam pokazać.
No cóż, do boju, moi mili. Wsiąść do pojazdu, do którego...
Time to earn your pay, people. Put on your game faces.
I tell you, I'm not too comfortable working with Pac Katari and these rebels. Their kind of ideology always ends up with more bodies in the ground. What's your feeling on this op, Nomad?
Wskakujcie, chłopaki.
End of the day, this is a revenge mission. We need to focus and get this done quick before we get stuck between local politics and a firestorm of cartel bullets. First objective, track down that Santa Blanca lieutenant so we can find Amaru.
Ups.
Ooh, uh.
Okej, bingo. To będzie ubaw w koopie. Aczkolwiek mam nadzieję, że najpierw uda mi się uzbierać nową kartę, bo... Jak widzicie, gram na ustawieniach wysokich, a nie na ultra. Kilka efektów musiałem wyłączyć przez wzgląd na to, że gra naprawdę średnio chodzi. Taki sprzęt już, no. Dobra. Z drogi, chłopcze. Przynajmniej wiem, że możemy tam dojechać też skrótem. Kilometr. Zaraz będziemy na miejscu. Byle nie rozjeżdżać cywili. Także ostrożnie, z głową. Okej. Czyżby tu? Po schodach do góry? Ło!
Don't want to spook the target. Switch to suppressors. Open fire!
Czy ona powiedziała switch to suppressors? A oni zaczęli nachrzaniać z samochodu. Co za głąby.
Watch your step. These guys know something's up.
Got eyes on the target. Wait.
Oła.
Get down! That guy's history.
Okej.
Got eyes on the target.
Okay.
Let's move.
Kuciaki! Kuciaki. Wszystkie kuciaki zabite. Świnkę też? Super. Oj. Bingo. Po prostu bingo.
Clear. How you guys holding up?
They're on alert.
Hi. O! Okej.
We done? We got more Sicarios incoming.
We'll let the rebels know where to find these supplies.
Excited there.
They can pay us back later.
Okay. Hej. E, amunicją. Nie? Tu.
Looks like we've riled them up.
Też nie. Ale za to tu ciebie mogę oznaczyć. Hej!
They're coming this way.
Shitballs.
No wiesz co?
Opening fire.
Spokojna głowa. Hop.
Frag out.
Bye bye. Jak on to przeżył, tego nie wiem. Ale przeżył. Wow.
Parking area, watch out.
Frag out.
Dobra. Czy ja już nie mam amunicji? Si. To schodzimy. Coś jeszcze? Si. Jeden. I gdzieś tutaj jeden, tak? Wow, shit! Główka. Podmieniam. Nie podmieniam? Okej. Czy tam jest Mesję Żuk? Z Mesjami. O! Przyjemnością. No cześć.
Quédate quieto. Clear over here.
<laughs> Ciekawe. Czy mogę z nim wyjść i... O, mogę go uderzać, o! O! A masz. Już, o szybę, o szybę, o szybę, o krzesło. Ty sukinkocie. Dobra, pogadajmy.
Here's the deal, asshole. You answer my questions or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. Lo entiendes?
Chill the fuck out, cabron. What do you want?
Amaru, where can I find him?
You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you.
Na razie.
We need to get this done in a hurry. Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture.
Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead.
He's dead.
Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement. The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
We can't afford to take any chances. There's too much riding on this. Let's move.
Oj, wybaczcie. Był kurier, który przyniósł mi moje dyski nowe, które musiałem się zaopatrzyć przez wzgląd na to, że czas najwyższy mieć S S D. Dobra. Z racji tego, że musimy się wydostać stąd i pojechać na farmę, pojedziemy tym cudeńkiem.
I've got the bike.
Widzimy się na farmie. Wow! O, to będzie dobre. To będzie naprawdę dobre. Wyobrażacie sobie to w koopie? No nie wierzę, motocyklu. Hop! Nie, nie o to chodziło. Nie do końca o to chodziło. Ale za to tutaj już mogę chyba. Hop, bonjour. Gdzie mój motocykl? Gdzie mój motocykl? Tu jesteś. Bingo. Bardzo się cieszę. Jedziemy. Przez wodę. Na ugodę. Z uporem maniaka, ale jadę. Może dojadę. Albo nie. Albo tak. O mój Boże. Jadę. <laughs> Jeszcze żyję. Coś czuję, że będę mógł tu wyskoczyć. Choć odrobinę? Jedziemy. Czemu nie mogę strzelać z motocyklu? Szkoda. Hej. Woo! Tam. Trzymaj się, młoda. Trzymaj się, powiedziałem. Trzymaj się. Trzymaj się. <laughs> Przeżyjemy. Jakoś to będzie. Okej. A, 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 a. I cześć. Nie wiem, jak to przeżyłem, ale przeżyłem. Czy mój motocykl nie skręca w lewo? Skręca. Przepraszam cię, drzewo. Strzały słyszałem. Mam nadzieję, że moi się nie dobrali już do misji, co? Byłoby głupio, jakby tak beze mnie tam wefrunęli. Okej. Będę na miejscu za trzy, dwa. Jestem. Jest i farma. Trzeba to zrobić po cichu.
Coming up on a Toyo farm. Remember, a lot of these Sicarios are ex-militant.
Hi.
Hold up.
Yy, wejdź. Zszedłem. <laughs> O, to było dziwne. Hej. A to mój.
Atiendan, carajo. Agarraron a la persona que no debían.
Halo? O.
Exijo que me saquen ahora mismo de aquí, bestias.
Dobra. Halo?
I've been wanting one of these.
Oj!
He's dead.
Jak śmiesz do mnie strzelać?
Clear over here.
Halo? Dzień dobry. Czyżby... Ty?
Ni la Virgen ni todos los santos.
Van a venir a ayudarme. Tengo que convencer a estos cabrones
Skradanie się. Fajnie, że wcześniej mi nie powiedzieliście.
que les sirvo más libre.
To ty?
Are you Amaru?
What's left of him anyway?
Come on, we're getting you out of here.
Do boju. Kurczaki! Nie zostawiamy świadków. Amunicja. Dzięki. No to co? Do dzieła.
I'll pilot.
Chłopaki, wy sobie pójdziecie pieszo, ok?
I'm in. Let's go.
Akcesoria? Nie interesuje mnie. Shift, aby otworzyć przepustnicę.
Where are you taking me?
Back to your friends.
Entonces Pac Katari has made his deal with the malditos extranjeros, the young fool.
Take it up with him, senor.
Lecę. Jest dziwnie. Dziwnie się lata, ale jakoś to będzie, czyż nie? Może jednak samouczek. W lub S, by dostosować nachylenie, okej. Okej. Dziwne. Dziwnie się leci. No ale nic, jakoś to będzie. Jakoś to będzie, see? Do góry. Do góry. A! Lecę. Nice. Tylko te kilometry jakoś się strasznie nie zmniejszają. Bardzo dziwnie się leci. <laughs> A chłopaki siedzą. I nie mają pojęcia, że nadlatuję. Hej! Przywiozłem waszego kolegę! To ja!
This is it.
To ja!
Hola.
Lądowanie bomba. Pierwsza klasa. dziesięć na dziesięć. <laughs> Dzień dobry.
Are you hurt?
Ah. Santa Blanca is not the most gracious of hosts. These Aucas, these demons they had questioning me. Let us say, their talk of love was enough to make me vomit.
Nie przeżywaj.
But their methods were not... Were not...
Were their names Yuri and Polito?
Sí, Yuri Polito.
These are the fucks that tortured Ricky Sandoval while Sueño questioned him. I want them bad.
We only saw run-of-the-mill Sicarios when we freed Amaru.
But I haven't seen Yuri and Polito in at least three days, maybe four. I don't know where they are now.
We need more intel.
We'll search every village and camp until we find something.
Somebody's gotta know something. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes.
We'll turn over every rock.
Dobrze, moi drodzy, i ogarnęliśmy. Możemy publiczną sesję trybu kooperacji odpalić.
Heads up, Bowman's file on Yuri and Polito is coming through.
Tak czy owak, moi drodzy, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Mamy film dostępny.
That's the rundown on Yuri and Polito. They're a key part of Santa Blanca's security operation. Remember to check out Bowman's briefing on their chain of command.
Guy in charge of security is El Muro, the Wall, personal bodyguard and childhood friend to El Sueño. El Muro's little brother is La Plaga, nasty piece of shit. Very active on social media. Head sicario for the cartel.
The hunt starts now. We want Sueño, we gotta work our way up the hierarchy. First targets are Yuri and Polito. We find the intel, we track them down, we take them out.
Mój piękny, prześliczny helikopter. Tak czy owak, moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że mam dla was kopię do oddania. Jeżeli chcecie ją zdobyć, zostawcie po sobie kciuka w górę i dajcie znać poniżej, co sądzicie o grze, co sprawia, że chcielibyście w nią zagrać i co wygląda naprawdę obiecująco tymczasem. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.